Sponsorem jest sklep komputerowy Lechkom, ulica Konery 9 w Lubaczowie, dostawca kas i drukarek fiskalnych w powiecie lubaczowskim. Zapewnia kompleksową obsługę, oferuje sprzedaż drukarek i kas fiskalnych wraz z oprogramowaniem, a także szkolenia z obsługi oraz przeglądy ustawowe, serwis gwarancyjny i pogwarancyjny.
12 stycznia kolejny raz, 28, zagra orkiestra, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy w Polsce. Czy w Lubaczowie też 28?
Tak, w Lubaczowie też 28. Z tej okazji oczywiście pozdrawiam cały Lubaczów, mamy nowy rok. Wszystkiego najlepszego, dużo mieszkańcom i dla całego powiatu, i dla Polski, i dla całego świata. Sztab Wielkiej Orkiestry przesyła takie może życzenia bardzo skromne, ale dużo, dużo zdrowia i dużo, dużo wolnego czasu dla siebie. 28, tak, finał w Lubaczowie. W tym roku Kosmos. Gramy wszędzie, w całym powiecie. Gramy wszędzie, w całym powiecie lubaczowskim. Cała Polska gra od 28 oczywiście lat. Nie przestajemy. W Polakach wiara, siła i nadzieja. W całym świecie też wiara, siła, nadzieja. Nikt nam nie przeszkadza, a ci, co przeszkadzali, już przestali przeszkadzać, czyli zrobiło się to tak naprawdę takie kultowe święto, narodowe bym powiedział już, że w drugą niedzielę roku zawsze jest Wielka Orkiestra Świąteczna, jest, będzie. Co najważniejsze, w tym roku mamy też aukcje internetowe, bardzo dużo aukcji internetowych, dużo darczyńców. Dzisiaj nawet pani zgłosiła się z tortem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy do licytacji, który zostanie dzisiaj wystawiony. Ktoś do dzisiaj dzwonił rano, że będzie piekł nam chleb swojski 100 bochenków. Super. Wszystko wystawiamy, co się może sprzedać i co może wspomóc orkiestrę. Oczywiście orkiestra gra jak zwykle na sprzęt w tym roku dla dzieci. Oczywiście zabiegówka w tym roku, to też inkubatory i też wszystko, co jest z tym związane. Oczywiście też podlega nasz szpital pod tą zbiórkę tegoroczną najprawdopodobniej. Mamy elektroniczną puszkę, którą na naszej stronie orkiestrowej, czyli facebookowej czy naszej stronie sztabowej można wpłacić. Mamy też nowość w tym roku. Drodzy mieszkańcy, zabierzcie karty płatnicze, zabierzcie telefony, będzie też terminal. Będzie grupa wolontariuszy, która będzie miała terminal, można podejść, można też wpłacić datek kartą płatniczą lub blikiem. Oczywiście mamy w tym roku też koncert. Szkoła Podstawowa numer 2, oczywiście hala Mosir. Zapraszamy serdecznie, od 6 rano jesteśmy tam. Oczywiście też wolontariusze. Co mamy też nowości w tym roku? Super mamy nowość, ponieważ w tym roku jako pierwszy raz będzie pokaz laser show, czyli będą lasery przestrzenne i też będą oczywiście fajerwerki. Bez fajerwerek nie ma finału w Lubaczowie, ale też nowość, która będzie też No taka promowana, żeby też odejść od tych fajerwerek, żeby nasze zwierzątka lepiej żyły. Co jeszcze? Oczywiście żurek. No bez żurku no nie byłaby orkiestry. Zapraszamy od 6 rano na halę Mosir. Żurek będzie wydawany od godziny chyba 11. Także wszystko jak co roku, tylko z większą pompą i z większym zapałem no, naszej młodzieży. Nasza młodzież jest niezawodna. Przepraszam bardzo, że ktoś się nie dostał do wolontariatu, ale mamy tylko 300 miejsc na cały powiat w tym roku, proszę Państwa. Chciałbym, żeby wszyscy byli, tych 500, co się zgłosiło, ale może powiem tak w cudzysłowiu i z takim może przekonaniem, że kto bardzo chciał być, to jest.
Panie Krzysztofie, pan jest legendą Wielkiej Orkiestry w Lubaczowie.
Nie, nie.
Proszę nam powiedzieć, jak długo planuje pan jeszcze grać dla orkiestry?
Ja chyba do końca świata jeden dzień dłużej. No tak zakładałem, jak pierwszy raz pojechałem do Warszawy w 94 roku. Nie spodziewałem się, że będę tak długo grał, ale teraz tak to już jest wpisane w mój harmonogram chyba życia. Jest orkiestra, przychodzi wrzesień, zaczyna się organizować, potem jest finał, potem jest dwumiesięczne rozliczenie i potem jest chwila oddechu i dalej finał i tak cały czas. No, trzeba coś w życiu robić, nie można siedzieć i patrzeć się, że samo coś spadnie z nieba.
Proszę jeszcze raz zaprosić wszystkich serdecznie.
Drodzy mieszkańcy powiatu całego lubaczowskiego, drodzy mieszkańcy Lubaczowa, miast i miasteczek, wsi i wioseczek, to już za 8 dni od 6 rano 28 finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zorganizujmy się, pokażmy, że potrafimy. Cześć, siema.